W hali Stoczni Gdańskiej po koncercie zespołu Golden Life doszło do pożaru. W tym momencie w środku może znajdować się nawet 1000 osób.
Widzieliśmy, tak patrząc na wprost, że jedna trybuna płonie i tak ten ogień był taki dość żywy, intensywny. I tak sobie pomyślałem wtedy, pamiętam, że tak prosto to oni tego nie ugaszą.
Jako pierwsza na miejsce zdarzenia dotarła Zakładowa Straż Pożarna Stoczni Gdańskiej.
On się tak zaczął szybko rozprzestrzeniać, że nie myśląc długo poszedłem tam, którędy wchodziłem, czyli po prostu zostawiając wszystko, wiedząc, że tam jest sprzęt, wyszedłem na stronę stoczni, krótko mówiąc.
Kotary po prostu wybuchły ogniem, aż po sam sufit.
Tam szarpaliśmy się z tymi drzwiami, nic i obok w kantorku, obok tego przejścia były takie małe drzwi otwarte i tam, bo to była chyba siłownia albo resztki siłowni, tam były sztangi takie do ćwiczeń, takie długie i myśmy te sztangi chwycili i zaczęliśmy taranem te drzwi tam wywalać. Bo jak te drzwi puściły, to zrobił się chyba taki komin, podejrzewam, taki cug, że ten dym razem z ogniem tak górą poszedł, tak buchnął po prostu nad nami. W tym momencie ja się obracam, nie ma mojej żony.
Padłem na ziemię właśnie podczas tego podmuchu. Jak ja już leżałem na ziemi, ten żar, to gorące powietrze na nas buchnęło. Ja nie mogę tu nic zrobić, jestem bezsilny i się godzę z tym. Tam jest życie, a ja tu muszę zginąć.
Pamiętam takie poczucie, że z jednej strony to jest strasznie niesprawiedliwe, z drugiej strony to jest jakieś takie, że ja nie chcę ginąć w ten sposób, tak? Bo już ta świadomość od takiego jeszcze kilkadziesiąt sekund temu beztroskiego poszukiwania znajomych, żebyśmy razem wyszli i żeby jeszcze nam nie było zimno na zewnątrz, do świadomości, że my już wszyscy walczymy o życie i tak naprawdę wydaje się, że scenariusz jest beznadziejny. To była drastyczna zmiana stanów emocjonalnych.